Moc Iskierki.
Bardzo dużo dobrej energii.
Wielki koncert w Teatrze Rozrywki.
To jest jak wybuch bomby wodorowej albo jeszcze większy wybuch.
Najmłodszy M D E K ma trzydzieści pięć lat.
Bardzo piękny, piękny wiek.
Potrafimy się bawić, potrafimy być na luzie.
Co działo się na sesji Rady Miasta?
Dzisiejsza sesja była taka bardzo, e, powiedziałbym, e, spokojna.
Gdzie Wigilię dla uboższych chorzowian?
Będziemy organizowali kilka spotkań wigilijnych.
A w sporcie przełamanie Klireksu i zwycięstwo ruchu.
Cieszę się, <laughs> że udało się zagrać solidny mecz.
To już tradycja. W Teatrze Rozrywki co roku przed świętami Bożego Narodzenia odbywa się koncert Fundacji Iskierka, która w ten sposób pomaga dzieciom w walce z chorobami nowotworowymi. Wraz z orkiestrą złożoną z dzieci na scenie wystąpiła Marika i Jarosław Boberek.
Przed ekran więc zapraszam was.
Co roku koncert Dziecięcej Orkiestry Onkologicznej, chóru konstruktorów Jutra w towarzystwie Mariki, Karantu Hilo oraz Jarka Boberka. No z nami ta moc, <laughs> więc to się będzie dzisiaj działo. Bardzo dużo dobrej energii i tak samo dużo stresu, ale naprawdę radość jest ogromna i już jesteśmy podekscytowani, bo jest końcówka próby generalnej, więc naprawdę lada moment wchodzi widownia i zaczyna się.
Moje serce jest pełne miłości, moje serce nie kocha urazy.
Trzeba być czułym, nie, nie wolno myśleć o sobie i o tym, żeby zaśpiewać wysokie C, ale skupić się na tym, żeby była więź realna między wszystkimi muzykującymi i tymi, którzy są niby profesjonalni, i tymi, którzy są amatorami, bo w gruncie rzeczy chodzi o to, żeby spędzić ze sobą trochę czasu i zrobić ze sobą coś, jak najpiękniej się potrafi, po to, żeby dać komuś radość.
Twórcy tej całej akcji, tego koncertu, w ogóle wszyscy, którzy są związani z Fundacją Iskierka, mają taki power, dają takiego czadu, no to jest zaraźliwe. No, tak jak już mówiłem, to jest jak wybuch bomby wodorowej albo jeszcze większy wybuch i skutki tego wybuchu trwają jeszcze, trwają, trwają i trwają. I to o to właśnie chodzi.
Pod skorupką tą rolę muru rośnie król, już ząbki mu się rżną, że weź go tylko tul.
Połączyć te różne rodzaje muzyki jest największym wyzwaniem, ale w myśl zasady niemożliwe jest możliwym. Najwyżej jak coś jest niemożliwego, to troszkę więcej czasu zajmuje, udaje nam się i myślę, że to jest tego właśnie największa wartość.
Na jakich instrumentach grasz, powiedz?
Na tomtomie.
Dużo emocji, dużo trudu, ale później na sam koniec jest dużo, dużo radości. Ten koncert daje nam dużo siły tak naprawdę, bo trzeba dużo w to siły włożyć, ale, ale później jest ten finał i, i jest dużo radości i można powiedzieć, że aż czeka się na przyszły rok. W przyszłym roku kolejny koncert i, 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 i można powiedzieć, już, już się czeka, prawda, bo, bo jest to wielkie dla nas wydarzenie.
Koncert jest w ogóle fantastyczną, e, fantastycznym wydarzeniem. My w tym koncercie bierzemy udział praktycznie, w tych koncertach bierzemy praktycznie udział od samego początku, kiedy tylko Iskierka zaczęła działać e, w ten sposób. Za każdym razem jest to niesamowita energia, za każdym razem są to niesamowite emocje, e, przygotowania nie są takie proste, ale dzieciaki mimo swojej choroby, mimo e, utrudnień, które niesie im e, los związany z, z, właśnie z ich chorobami, dają świetnie sobie radę, naprawdę.
Moje serce jest pełne miłości, moje serce nie kocha urazy.
Jubileusz trzydziestopięciolecia obchodził Młodzieżowy Dom Kultury w Chorzowie.
To jest placówka trzydziestopięcioletnia, czyli młoda, aczkolwiek już z pewnymi doświadczeniami, gdybyśmy to przełożyli na wiek człowieka, tak? trzydzieści pięć lat, bardzo piękny, piękny wiek. I też placówka, która już ma wiele, wiele, wiele sukcesów, która można powiedzieć, że ma swój charakter, to jest bardzo ważne. I sądząc na przykład po frekwencji dzisiaj rodziców, dzieci, to jest placówka, która jest niezmiernie w mieście potrzebna.
Symbolem tej jednej z najmłodszych chorzowskich placówek oświatowych jest motyl.
Motyl jest symbolem przemiany i my mamy świadomość tego, że trochę zmieniamy tutaj dzieci. Kiedyś dawno temu, w dwa tysiące piątym roku wymyśliliśmy motto Młodzieżowego Domu Kultury, w którym mówimy o tym, że jesteśmy po to, żeby otwierać dzieci na świat i świat otwierać dla dzieci. Wydaje mi się, że udaje nam się to czynić. Czasami jest tak, że te motyle, które stąd wyfruwają, wracają do nas, przychodzą, opowiadają, co u nich słychać i to jest największa nagroda. Są też tacy, którzy zostają jako kadra.
Z okazji jubileuszu na scenie zaprezentowali się instruktorzy i pracownicy M D K u.
Nasi instruktorzy są chyba jednymi z najlepszych instruktorów, jakich spotkałem. E, zawsze można na nich liczyć, nie tylko jako e, przewodnika, ale i przyjaciela. E,
I na scenie też sobie radzą.
Świetnie.
Praca w M D K u jest fantastyczna. Widzieliście całą kadrę i trochę osób z administracji. Pracowanie w takim kolektywie, a przede wszystkim praca dla, dla dzieciaków jest fantastyczna. A myślę, że to, co kadra i administracja pokazała na scenie, pokazało to, że potrafimy się bawić, potrafimy być na luzie, a myślę, bez skromności powiem, że za to chyba dzieciaki kochają swoich instruktorów i tak chętnie przychodzą na zajęcia do Młodzieżowego Domu Kultury.
Potwierdzają to uczestnicy zajęć.
W zajęciach w M D K u najbardziej charakterystyczne jest to, że podchodzi się do każdego uczestnika bardzo personalnie, każdy jest traktowany z osobna. Nie jesteśmy po prostu zbiorową masą, tak jak często dzieje się to w szkołach, ale każdy jest osobny, każdy ma swoją osobowość i o każdego troszczy się z taką samą, można powiedzieć, nawet czułością i taką rodzicielską miłością.
Do M D K u chodzę dlatego, że zawsze jest wesoło, że jest rodzinna atmosfera i sądzę, że każdy tutaj się dobrze czuje. Nie ma żadnych takich wielkich podziałów, że z tymi się nie przyjaźni. Wszyscy jesteśmy równi i poza tym świetnie się bawimy tutaj.
Pomagamy tutaj, zajmujemy się dzieciakami, dzielimy się na grupy i bawimy się razem z nimi i raz, bierzemy udział w zajęciach właśnie z dzieciakami. I przy okazji sami też dowiadujemy się wielu rzeczy, bo zajęcia są tematyczne i możemy sami też poznać i dowiedzieć się wielu rzeczy.
Odbyła się piętnasta sesja Rady Miasta. O tym, czym zajęli się radni, relacjonuje przewodniczący Rady Miasta.
Dzisiejsza sesja była taka bardzo, e, powiedziałbym, e, spokojna, bez żadnych kontrowersyjnych tematów. E, było parę uchwał, które od strony formalnej trzeba było poprawić ze względu na to, że nadzór wojewody czy Regionalna Izba Obrachunkowa e, dopatrzyła się jakichś niedociągnięć, ale były to raczej niedociągnięcia redakcyjne, a nie merytoryczne. W związku z tym e, tutaj nie było żadnych e, istotnych powodów do, do dyskusji czy sporów wśród radnych. E, Pewne rzeczy, pewne uchwały dotyczące gospodarki nieruchomościami, czyli zakupy, sprzedaże, przeznaczenie terenów na sprzedaż, ale też nie było to nic takiego, co by budziło duże kontrowersje. W związku z tym no, sesja przebiegła bardzo sprawnie i szybko, bez jakichś gorących dyskusji nad poszczególnymi punktami.
Niemal czterysta osób spotka się podczas wigilijnych wieczerzy organizowanych w Chorzowie przez Ośrodek Pomocy Społecznej i chorzowskie parafie.
W tym roku, podobnie zresztą jak w latach poprzednich, na skutek tej współpracy przede wszystkim ze szkołami, z parafiami, z organizacjami pozarządowymi, będziemy organizowali kilka spotkań wigilijnych dla naszych podopiecznych. I ważne jest, że jakby poprzez organizację spotkania wigilijnego osiągamy kilka celów jednocześnie. Z jednej strony oczywiście przygotowanie tego posiłku wieczerzy, Tej wieczerzy wigilijnej dla osób będących w potrzebie, spełniających nasze kryteria, ale zarazem integrujemy różne cząstki środowisk chorzowskich przy tej właśnie, przy tym spotkaniu wigilijnym.
Ostatnie w tym roku spotkanie Klireksu w Chorzowie było prawdopodobnie najlepszym w wykonaniu chorzowian w tym sezonie. Pewnie i wysoko, bo aż sześć do jednego pokonali A Z S Uś Katowice i awansowali w tabeli na ósme miejsce. Ozdobą meczu była ta akcja Omylaka.
Miejmy nadzieję, że wydobyliśmy się z takiego marazmu, który już, już nam tutaj ciążył. Albo przegrywaliśmy jedną bramką, albo remisowaliśmy pechowo. Dzisiaj no, postrzelaliśmy trochę bramek, chociaż w pierwszej połowie nie było łatwo, ale cieszy to, no, lepiej późno niż wcale, można tak powiedzieć, i, i, i zapatrujemy się optymistycznie na, na ostatni mecz, potem trzeba się przygotować dobrze do drugiej rundy, no i, i walczyć, żeby, żeby piąć się w górę tabeli.
Nie popadamy tu w euforię wielką, bo to wysokie zwycięstwo, ale to jest tylko trzy punkty. Nikt nam tych punktów tutaj więcej nie da za, za to zwycięstwo. Będziemy starać się ten ostatni tydzień jeszcze dobrze przepracować i powalczyć o zwycięstwo w Bielsku.
Dzisiaj można było to oglądać. Po prostu to był kawał dobrej piłki w naszym wykonaniu. Dużo zagrań ładnych, właściwie dwie, trzy piłki już ta, strzelone do pustej, tylko świadczy o tym, że ile pracy zostało wykonane wcześniej. My jesteśmy zadowoleni.
Ruch po porażce z liderem pokonał u siebie Koronę Kielce dwa do jednego. Bramki w meczu z popularnymi scyzorykami strzelili Maciej Iwański i Mariusz Stępiński.
Cała drużyna zagrała lepiej niż w meczu z Piastem, ale na pewno nie wszystko grało w naszej drużynie, ale na szczęście mamy trzy punkty i możemy w spokoju przygotowywać się do następnego meczu.
Cieszę się, <laughs> że udało się zagrać solidny mecz. Oby tak dalej, ale cała drużyna dzisiaj naprawdę dobre spotkanie zagrała i za to należą się gratulacje.